Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przed Instytutem Upraw i Gleboznawstwa w Puławach, podlegającemu bezpośrednio Ministerstwu Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Obecnie bardzo dużym problemem polskich rolników jest susza, która dotknęła około czterech procent upraw ziemniaków, kukurydzy i, i sadów. Rząd doraźnie zajmuje się problemem, robiąc kampanię polityczną sobie przed wyborami, a wzdryga się od wypłacenia rolnikom należnych odszkodowań. Rząd teraz, zaskoczony suszą, zaczyna mówić o jakichś melioracjach, o jakichś innych doraźnych rzeczach, zamiast kompleksowo ten problem rozwiązać, jakiś projekt przyjąć taki, żeby to było, można było długofalowo sprawę załatwić, a nie teraz doraźnie przed wyborami, żeby robić sobie politykę i propagandę. Oszukując po raz kolejny rolników, którzy wiążą ledwo koniec z końcem. Korzystając z okazji, że jesteśmy przed Instytutem w Puławach, chciałbym trochę porozmawiać o bezpieczeństwie polskiej żywności, o jakości polskiej żywności, o tym, co jest dodawane do polskiej żywności. Ostatnio obiegał bardzo często filmik w internecie z Marcinem Buzdowskim, który jeździł po supermarketach, kupował różne partie żywności, mięsa, badał ten produkt i w każdym jednym produkcie dostępnym w polskich supermarketach jest przekroczony stan azotanów, azotynów. Jak się okazuje, produkty te są efektem tuczu nakładczego lub są importowane do Polski z krajów zachodnich, z Danii, z Litwy, z innych krajów. Nie zgadzamy się na import żywności do Polski. Polscy rolnicy równie dobrze mogą wyprodukować zdrową, bezpieczną żywność. Żywność sprowadzana do Polski powinna być badana. W Polsce nie ma instytucji żadnej, która by się zajmowała bezpieczeństwem, badaniem tej żywności. Rolnik, ten wspomniany Marcin, jeździł z tymi próbkami do sanepidu, nie chcieli mu tego zbadać, powiedzieli, że nie mają funduszy. Jeździł do weterynarii, nikt mu nie chciał tego zbadać. Proszę Państwa, uważam, że dzisiejsze mówienie o jakimś ociepleniu, o innych typu rzeczach klimatycznych, to to po prostu odwrócenie uwagi od zasadniczego problemu, problemu bezpieczeństwa naszej żywności, problemu bezpieczeństwa leków, którymi się leczy Polaków, którymi się szczepi Polaków, tych, równie tych młodych Polaków. Nie wiemy, proszę Państwa, jakie będą efekty spożywania tak dużej chemii, tych wszystkich substancji w lekach, nadużywaniu tych leków. Niemiecki Instytut osiem lat badał jakość leków i skutki leków, jakie wywołują na ludzki organizm. Okazało się, proszę Państwa, że tylko około dwadzieścia procent leków leczy, około następnych trzydzieści procent częściowo pomaga, a pięćdziesiąt procent leków jest w ogóle obojętna dla organizmu albo jeszcze tym bardziej szkodzi.